Dzisiaj moje rodzinne case study w temacie pieniędzy, wydawania, priorytetów yy, i o tym, jak mindset finansowy jest cholernie ważny i słowa są cholernie ważne, bo ta sama sytuacja przez jedną osobę jest odbierana jako ścisk, przez drugą może być jako, jako rozprężenie, jako przyjemność. Dzisiaj rano siostra napisała, że jest fajny domek w Beskidzie Żywieckim i czy nie chcielibyśmy wspólnie z nimi pojechać na wakacje. I przyszłam z tym do mojego męża. Tam mówię mu, że właśnie Beskid Żywiecki, bardzo lubię Beskid. I że może byśmy pojechali, bo ustaliliśmy, że w tym roku nie wyjeżdżamy na grubsze wakacje za granicę. Część z Was pewnie nie wie, pół roku temu kupiliśmy prawie trzystumetrowy dom pod lasem, spełniliśmy nasze marzenie, no i troszkę inwestycji tutaj i poczyniliśmy i mamy w planach. <laughs> Także to, to były priorytety. I mój mąż, jak usłyszał o wakacjach, z automatu się spiął <laughs> i zaczął sypać listą, jakie rzeczy musimy zrobić, na co muszą być pieniądze. I ja automatycznie w ciele poczułam ścisk. I to taki, wiecie, że nie mam, nie mam. Patrzę na rzeczywistość i mam. Bo rzeczywistość, a to, co myślimy, to są w ogóle, yy, wiecie, dwie różne rzeczy, bo jeden będzie miał sto złotych, będzie czuł się bogaty, drugi będzie miał tysiąc i będzie czuł się biedny. Także rzeczywistość niekoniecznie mm, może zawsze się spinać z tym, co, co gdzieś tam mamy w środku, nie? Dlatego opiekujemy przede wszystkim to. No i mój mąż już wpadł w, w napinkę, jako że on chce oczywiście wszystkie moje marzenia spełnić, więc już zaczął sobie kalkulować co, gdzie, jak i w ogóle z tym hajsem. I ja poczułam ten ścisk w ciele. No i wycofałam się, mówię okej, okej, wydech i wydech. I wycofałam się. I on przychodzi po jakimś czasie i mówi, jesteś na mnie zła? <laughs> Ja mówię, że nie jestem zła, tylko przetrawiam sobie te słowa i układam się z tym, żeby nie czuć tego ścisku, bo mówię do niego, że dla mnie bieda mańce z rana. No nie, no nie. I zobaczcie, zaczęliśmy rozmawiać i mówię do niego, słuchaj, zobacz, jak słowa mają wielką moc. My uznaliśmy, że naszym priorytetem teraz będzie zrobienie dachu w garażu, przemalowanie pokoi, żeby nam przyjemniej się mieszkało, niż na przykład w fioletach, czy na górze w czerwieniach i, i w innych hardkorowych odcieniach dosyć mocnych, które nie są nasze. I mówię, zobacz, mamy tą samą sytuację i jak ją możemy przedstawić? Nie mam pieniędzy na wakacje, bo muszę wydać na to, na to, na to, na to, na to.
Co się robi w ciele? Mamy totalny ścisk. O, to turbo, turbo, to jest nieprzyjemne. I mamy tą samą sytuację, gdzie mówimy sobie, naszym priorytetem jest przemalowanie domu, jest zrobienie garażu, tak, żeby nam się na co dzień super ekstra funkcjonowało i dlatego wybieramy w tym roku, przypuśćmy weekendowy wyjazd, nie tygodniowy, dwutygodniowy, ponieważ chcemy zrobić remonty w domu. Co to mi robi? To mi poszerza. O wow, w końcu będę miała piękną ścianę. O wow, w końcu na co dzień będę mogła patrzeć na coś ładnego, a niekoniecznie na kolor, który totalnie tutaj mi nie gra i, i nie pasuje i nie służy. I zobaczcie, ta sama sytuacja. Wystarczy zmienić słowa, wystarczy zmienić podejście. Finalnie i tu, i tu. Nie pojedziemy na wakacje z moją siostrą. Tu jestem w ścisku, w biedzie, nie mam na wakacje, nie mam na wakacje. A kiedy ja czuję, że nie mam, to co dostaję w zamian? Jeszcze więcej nie mam. A jeśli ja jestem, mam inne priorytety, na ten moment wybieram piękną ścianę, wybieram dach garażu zamiast tygodnia z siostrą, po pierwsze odzyskuję sprawczość, bo to jest po mojej stronie, nie, że ja nie mam pieniędzy, że to przychodzi z zewnątrz, tylko ja zadecydowałam, że te środki, które mamy, przeznaczymy w tym roku na to i na to i to mi poszerza, bo ja chcę to zrobić. Ja chcę mieć piękną ścianę, ja chcę mieć super ekstra pokój, ja chcę mieć zrobiony dach w garażu. To są niuanse i to jest ta sama sytuacja, a wystarczy dobór słów, wystarczy właśnie mały, wiecie, shift mentalny i ja nie czuję biedy, nie czuję braku, że nie mam na wakacje, tylko przekierowuję te środki na coś innego, na coś, co jest teraz dla mnie priorytetem, na coś, czego teraz potrzebuję, na coś, co finalnie da mi, nie wiem, więcej przyjemności, bezpieczeństwa, zabezpieczę dach, żeby nie kapało i tam sobie, wiecie, ta sama sytuacja. Także mały, mały case study z naszego doświadczenia, bo pamiętajcie, że to, że my mamy jakiś mindset finansowy, pracujemy z energią pieniądza, to nie znaczy, że czasem nie wpadamy w różne właśnie takie pułapki, ale o to chodzi, żeby właśnie złapać się za rękę, żebym ja dzisiaj cały dzień nie siedziała w spinie, że ojejku, w tamtym tygodniu w ogóle nie opowiedziałam o mojej ofercie i teraz jest ścisk. No nie, no nie, właśnie o to chodzi, że na ścisku to kapie, a my nie chcemy kapania. Cudownego dnia.